Tak się składa, że mam dzisiaj imieniny. No i
Jedziemy po flaszkę. W tym zwrot. Pomysł. No nie, no musimy.
Co musimy?
Ale super!
Okej. Tak, jeszcze są uszy. I tak, to jest dla ciebie, i to jest dla mnie.
Nie w tą stronę! Gotowa na niespodziankę? Tak! Limuzyna czeka! Cześć, dzisiaj na Felicjanek impreza słodko-gorzka.
Zapraszamy wszystkich, którzy mają pochrzanione życie miłosne.
Drzyjcie ryja do momentu, aż sąsiedzi nie zadzwonią po policję.
Się jeszcze nie rozbieracie, no. Ja tak czekam, czekam, a tu nic.
Rozebrać się.
Ale co panowie, a panie?
Jedziemy, no!
Brawo, chłopaki!
Jedziemy! Co? Ej, czekaj, czekajcie! Na 3, 4, 3, 4.
Dla kogo driniaczki? Dla mnie, dla mnie.
Serio, panowie? Chcecie organizować kawalerski Froda w takim miejscu?
A co, wolelibyście jechać do spa? Przecież wiadomo, że przed ślubem musi być kawalerskie, a kawalerskie tylko w klubie ze striptizem.
Dzień dobry, cześć Marcel. O! Cześć, ostra jest.
Doskonale. Walniemy po jednym i zaraz przybajerzymy, nie? To co, melisy wam zaparzyć?
Nic najlepiej. Może po prostu przegadamy ten kawalerski i jakieś inne miejsce?
No. A co on się hajta, czy idzie do komunii?
Przecież przed ślubem musi być striptiz. Inaczej będzie klątwa.
Dokładnie. Zdrowia. Ten wasz koleżka to chyba nigdy cycków nie widział, ej.
Chyba nie.
No daj spokój, jakiś prawiczek.
Polejesz mi szklankę wody?
Daru, weź dalej dwa, co? Ty, ziomek, będziesz wodę pił, napij się ze mną wódki, to się trochę wyluzujesz, co?
Ja i tak się zaraz zbieram, wiesz?
Gdzie się zbierasz, stary? Dopiero się rozkręcamy z kolegami. Musisz się wyluzować, ty. Za niedługo będziemy całą noc melanżować, ej.
Jesteśmy na moim panieńskim. To jest Lulu, a to jest Koko.
I wszyscy razem jak na wielkiej imprezie zatańczmy kankana w kałuży ze zwierzeń. Powiedz mi szczerze, ja opowiem tym samym. Łatwiej nam będzie, jak ciut se pogadamy. Powiem więcej, twoja gadka trafia w moje serce, więc oddaję teraz Majka w twoje ręce. Nawijaj, niech w pokoju będzie goręcej.
Tak jest, no. Ale samo?
Mela, szukałam cię.
Okej.
No, jak się czujesz? No dobrze się czuję, no. Wszystko w porządku, a ty co? No ty też to dziwnie wyglądasz, gorzej niż ja, wiesz?
To co to jest?
To Magda.
Co? Nice!
No, szalałyśmy wczoraj na parkiecie i w sumie zaczęłyśmy się całować, no i tak wyszło. No ale nie masz o co być zazdrosnym.
To prawda?
No chyba tak, w sensie ja nie pamiętam. Wiem, że na pewno tańczyłyśmy.
Tak.
No co ty brałaś? Nie zamulaj, Berek!